Uważam, że wyrównany mecz dzisiaj. Dzisiaj oglądali kibice. Najważniejszym momentem tego spotkania była stracona bramka, którą sobie strzeliliśmy sami. Bo pomimo tego, że może pierwsza połowa w naszym wykonaniu była trochę przespana, bo nie potrafiliśmy się utrzymać przy piłce na połowie przeciwnika i Puszcza nas trochę zdominowała, jeżeli chodzi o stałe fragmenty gry, jeżeli chodzi o przebywanie na naszej połowie, ale z jakiejś klarownej sytuacji przeciwnik nie stworzył. Błąd, który nas bardzo, bardzo drogo kosztował dzisiaj utratą 3 punktów, spowodował to, że mam przemyślenia takie, czemu nie graliśmy tak w pierwszej połowie, w drugiej połowie jak w pierwszej. I na odwrót, bo uważam, pierwsza połowa bez tempa, bez jakiejkolwiek zagrożenia, tylko skupiliśmy się na bronieniu, a druga połowa dobra, w drugiej połowie mieliśmy sytuację, w drugiej połowie mogliśmy się utrzymać na połowie przeciwnika, dlatego uważam, że zespół, który walczy o utrzymanie, musi mocniej wejść w ten mecz. Ja wiem, że tu są specyficzne warunki, dzisiaj były bardzo ciężkie warunki. Puszcza gra taki futbol, który jest bardzo ciężki dla przeciwników. Sporo długich piłek, sporo stałych fragmentów gry, sporo wyrzutów z autu, ale radziliśmy sobie z tym dzisiaj. W drugiej połowie myślę, że nasza gra była dobra z czołowym zespołem. Zespół pokazał, że jest mocny i tylko mnie zastanawia, dlaczego nie graliśmy tak całego meczu, bo siły były i to było widać w drugiej połowie. Zabrakło nam trochę też szczęścia, dwie poprzeczki, piękny strzał Nowaka, chyba też trochę czasu. No trudno, przygotowujemy się do meczu następnego i do którego musimy być naprawdę bardzo skoncentrowani. Musimy cały mecz zagrać w dobrym tempie, bo gramy naprawdę z dobrym przeciwnikiem. Dziękuję.